Kuchnia indukcyjna, jajecznica, 4 jajeczka gotowe. Na patelni podgrzane masło na jedynce, żeby się rozpuściło. Ma jajecznica na masełku. No więc rozpoczynamy. Wylewamy 4 jajka na patelnię. To jest Fiskars 19 cm. Bardzo fajna patelnia. Długo już służy, nic się z nią nie dzieje. Teflon nie odpada. No i teraz na ósemkę, 8 z 10. No i zaraz trochę ją posolimy. Każde żółtko dostało swoją porcję soli. No i czekamy, aż nam się już spód zetnie. Chwila, moment. Szybkie mieszanie. Trochę w przyspieszonym tempie, co by się nie znudzić oglądaniem filmu, ale mi ogólnie to trwało 50 sekund. Całe to takie mieszanie jajka. Elegancko, nic nie przywiera. Ścinam. Ja lubię dobrze ściętą, troszeczkę podsuszoną, więc dłużej ją trzymam na ogniu w sumie na indukcji. No i ciach. Ciach, ciach, zero, gotowa. Do miski. I smacznego na śniadanie, jak znalazł. Idealny na początek dnia. Patelnię zalewam po prostu i nic się z nią nie dzieje. No to, a mam. Smacznego.